Jeśli lubisz domowe ciasta, zerknij na pyszne, wilgotne brownie. Bez jajek, bez mąki, bez cukru, a znika tak szybko, że to samo w sobie już jest jego wizytówką. Piekarnik rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Jeśli air fryer, to rozgrzewanie pomijam. Ja zwykle piekę je w air fryerze właśnie w formie weekendowego deseru po obiedzie, ale do kawy też świetnie się sprawdzi. Może tylko wtedy proporcjonalnie zwiększyłabym ilości składników. Formę wykładam papierem do pieczenia i lekko natłuszczam. Brownie będzie łatwiej dzięki temu wyjąć. W misce rozgniatam trzy bardzo dojrzałe banany, tak na super gładko, bez grudek. Dodaję kakao i masło orzechowe, po czym starannie mieszam do połączenia. Szczypta soli mile widziana, podbija słodycz i czekoladowy smak. Tak przygotowaną masę przekładam do formy, wyrównuję, obkładam ciemną czekoladą albo groszki, albo z tabliczki posiekana i wstawiam do pieczenia. W piekarniku piekę w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około dwadzieścia pięć minut, a w airfryerze w stu sześćdziesięciu stopniach Celsjusza przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Upieczone wygląda tak. Zostawiam na chwilę w formie, po czym delikatnie wyjmuję za papier i przekładam na kratkę do odparowania. Tylko ostrożnie, bo na tym etapie to brownie jest jeszcze bardzo delikatne i kroję je dopiero kiedy ostygnie. Tak wygląda po pokrojeniu, tak się prezentuje. Apetyczne, wilgotne, bardzo czekoladowe. Zapachu oczywiście nie czuć, niestety, ale zachęcam do samodzielnego upieczenia, to zrozumiecie, co mam na myśli. Bajeczka!